Widzę bandytów i dużo ciał, Sofii, przykro mi.
Wiedziałam! Wiedziałam, że ci skurwiele nas zdradzą! Zajeb ich! Zabij wszystkich!
Sukinsynu! Poczuj to, sukinsynu!
Możesz mi naskoczyć!
Załatwione. Nikt nie przeżył.
Pieprzone zwierzęta! Weź kryształy. Suzy je miała.
Suzy?
Karl, <laughs> zabrali go.
Co? Gdzie?
Do obozu. Musimy.
Suzy? Suzy, gdzie są kryształy? Suzy? Znalazłem Suzy. Nie żyje.
Nie wierzę. Najpierw pisklak, teraz ona. Szlak. Szlak! Szlak!
Nic nie mogłaś zrobić.
Nie. Ale ich tam wysłałam.
Ludzie Joe'ego porwali Karla. I nie widzę kryształu. Kurwa! Kurwa! Jebany!
Co?
Zbój! Wielki, ohydny skurwiel!
Jest powolny, ale uważaj. Przeszukaj resztę ciała, Aiden. Może kryształy wciąż tam są.
Sophie, oni nic nie mają.
Pewnie zabrali je, zanim przyszedłeś. Wszystko się pochrzaniło. Dobra. Dość pierdolenia się z tym. Spotkajmy się przy ich obozie, na dachu przy estakadzie. Ruszymy za Karlem i naszymi kryształami. Chuck i Joe zapłacą za ten pierdolnik.
Aiden, jak leci? Żyjesz tam? Kurwa, robię się sentymentalny. Nie powiedziałem tak nikomu od trzeciego rozwodu.
Doceniam, ale nie nakręcaj się. Nie śpieszy mi się do orzenku.
Dowiedziałeś się czegoś o zabójstwie?
Słyszałem, jak brat Sophie wspominał coś o śmierci Lukasa. Na razie tyle. Teraz mają większy problem. Bandyci, o których wspominałeś, porwali Karla.
O cholera.
Dokładnie. Pomagam Sophie go odbić.
Dobrze, zdobądź jej zaufanie. Może zorientujemy się, co wiedzą. Tylko uważaj, mogą być podejrzliwi. Ale jeśli się uda, Aitor przepuści nas do centrum.
Hej, Herman. Gdzie Sophie? Opuściłeś akcję. Mogłeś się przydać. Dobra, rozumiem, że mam tu poczekać.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ejdi!
Mia?
Ejdi, tutaj!
Mia?
Aiden, co się z tobą dzieje?
Mia, gdzie jesteś? Mia? O nie, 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 nie!
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to. Od początku miałam złe przeczucia. Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyłam.
Jack i Joe mieli coś wspólnego z morderstwem Lukasa?
Joe mógł mieć. To kompletny świr i złodziej. Wiedział, że stróżowie by go powiesili, ale Jack by go zgasił. Jest tchórzem. Myśli racjonalnie.
A jaki mamy plan?
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło. Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazele.
Zamknij ryj!
Co? Gdyby dotarł na czas, mielibyśmy przyjęcie, a nie stypę. Jak zmienisz zdanie?
Czasem jest jak wrzód na dupie, ale kiedyś zrobimy razem coś dobrego.
Pisklak! Twoje zdrowie!
Jeśli zabijesz tych bandytów, to...
Kutasa i fiuta.
Myślisz, że zabicie panów Kutasa i Fiuta coś zmieni?
Śmierć zwykle dość sporo zmienia w życiu. Karl się mylił. Trzeba było od razu ich brać. Tak, poza tym nie odpuszczę im wymordowania naszych. Ralph, Suzy, Logan, Pisklak. Trzeba ich pomścić. Jack i Joe skazali ich na śmierć. Więc umrą. Twoje radio.
A, czasem łapię szumy.
Pójdź do Alberto. Naprawi ci takie rzeczy od ręki.
Dzięki.
Tu Aitor. Idź, ale nie zwracaj na siebie uwagi. Ładnie razem wyglądacie. Jestem blisko, na dachu. Pogadajmy.
Teraz?
Chodzi o twoje życie.
Rozszarpię ich. Przysięgam, że ich rozedrę. Tak powoli. Kawałek po kawałku.
Wykryto pojemnik z inhibitorami. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Czego tu szukasz?
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Karla. Teraz Sophie przygotowuje kontratak. Nie uczestniczysz w tym, co?
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
Zamierzam przeszukać obóz Sophie. Dlatego przyszedłem cię ostrzec. Ludzie zaczęli plotkować. Znalazłeś dla mnie Łazarza. Mogą podejrzewać cię o bycie szpiegiem SP.
Nie wydaje mi się. Chętnie przyjmują oferowaną pomoc.
Podobno. Ale ci ludzie nas nienawidzą, Aiden. Razem z każdym, kto dla nas pracuje. Więc jeśli mają podejrzenia, szczególnie Sophie.
Poradzę sobie.
Lukas też tak myślał. Wiesz, jak skończył. Głupio by było znaleźć cię gdzieś w rowie z wyciętym kawałem skóry.
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Pomogłeś mi z Łazarzem. A ja dbam o sojuszników.
Sophie po prostu walczy o wodę. Nie sądzę, żeby cokolwiek podejrzewała.
Ha, tak sądzisz? Ona nienawidzi stróżów prawa. Wini nas za to, że nie pomagamy Bazarowi i za śmierć matki. Więc kiedy zaczniemy przesłuchiwać jej ludzi, lepiej uważaj.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dowiedziałeś się czegoś w naszej sprawie?
Sophie też jest ciekawa, kto zabił Lukasa.
A co ma ci powiedzieć? Wiedzą, że jak udowodnimy im winę, to będzie... Dowiedz się od Sofii, kiedy planuje atak. Informuj na bieżąco, gdzie jestem. Bądź ostrożny. Uważaj na siebie, pielgrzymie.
Już czas na nas.
Zdaje się, że Sophie tu nie ma.
Chyba musimy.
Rozejrzę się za nią.
Tato, jest wcześnie.
Tylko jedna rzecz.
Szukasz czegoś? Na pewno to mam.
Ostrzegaliśmy, dupku. Jesteś na to gotowy? Przy skrzyni ćwiota.
Teraz cię mam, dupku! Podoba ci się? Teraz! Spróbuj uniknąć.
Hej, widzieliście Sophie?
Sophie, tak. Poszła i powiedziała.
Poszła tam.
Właśnie.
Dzięki.
Czekaj. Jeszcze jedna sprawa. Coś nie tak z twoim? Nie działać ci... Szwankuje, no.
Tata pyta, co jest nie tak z twoim radiem.
O, czasem skrzeczy, ale póki działa, nie ma co w nim grzebać.
Mogę cię o coś zapytać?
Jasne. Mów mi, Aiden.
Vincenzo. Aiden, jak się zostaje pielgrzymem? Jesteś mordercą?
Vincenzo! Co? Dlaczego? Skąd ci to przyszło?
Tato, pytam, bo mnie to interesuje. Opowiesz mi o tym, Aiden?
Nie jestem wcale taki ekscytujący. Musiałem zabijać, ale nie jestem mordercą. Bycie pielgrzymem to dla mnie tylko droga do celu.
Jakiego celu?
Vincenzo, zostaw go w spokoju!
Do znalezienia mojej jedynej rodziny.
Znalazłeś?
Jeszcze nie, ale mogę być blisko.
Oby ci się udało. Ja nigdy nie znalazłem Federica.
Kogo?
Federica. Był moim najlepszym kumplem. Byliśmy jak bracia. Znaliśmy się od zawsze. Zniknął tak samo jak inne dzieci. Z powodu tych jebanych testów.
Testów? Mówisz o testach GRE?
Słyszałeś, że kiedy zbudowali mury, próbowali tu opracować szczepionkę? Wszystko trafił szlag po paru tygodniach. Pewnego dnia Federico rozpłynął się w powietrzu. Graliśmy w nogę. Potem poszedłem do domu. On też. Nigdy go już nie zobaczyłem. Jestem pewien, że go zabrali. I to nie wszystko. Widzisz, nie był jedynym dzieckiem, które zaginęło tamtej zimy.
Było ich więcej?
W tym samym czasie zaginęły dwie dziewczynki z budynku obok. I więcej dzieci w całym mieście.
I żadnego nie udało się odnaleźć?
Nie, ale biorąc pod uwagę to, co mówiła matka Federica, chyba wiem, co się stało. Federico miesiąc wcześniej był w szpitalu z zapaleniem płuc. Jego matce powiedzieli, że jakiś lekarz GRE zlecił badania krwi, ale nie powiedzieli jej dlaczego. Tydzień po tym, jak wypisali go ze szpitala, nagle zniknął.
Pamiętasz nazwisko lekarza?
Nikt go nie znał. Nikt w szpitalu nie powiedział nam nic poza tym, że robił coś tajnego dla GRE. A potem wszystko szlag trafił. GRE się rozpadło. Później część dzieci znaleziono w Central Loop. Ale nie Federica. Każdego dnia zastanawiam się, co się z nim stało.
Mam nadzieję, że żyje. I że kiedyś go znajdziesz. Jestem.
Jak twoje radio? Już działa?
Czasem działa, czasem nie. Jak mu się zachce.
Suzy! Logan! Przysięgam, że ich rozszarpię, a potem zeżrę! Pisklak! Ralph! Wasze zdrowie! Kocham was!
Co teraz?
Pamiętasz początek upadku, Aiden?
<laughs> Mgliście.
Ja pamiętam, jakby to było wczoraj. Przez jakiś czas broniliśmy kościoła przed zarażonymi. Moja matka dowodziła. Każdego dnia traciła dziesiątki ludzi. Próbowała utrzymać wszystkich przy życiu, a ja pilnowałam Barneya. Błagała stróżów prawa o pomoc, ale ją zignorowali. W końcu została ranna. Świtało. Zaprowadzili mnie do niej. Na dach zakrystii. Spojrzała na mnie i kazała mi obiecać, że zaopiekuje się bratem. Powiedziała to takim tonem, jakby pożyczała mi samochód i chciała, żeby wrócił nietknięty. Potem wyznaczyła Karla na swojego następcę i mnie na jego zastępczynię. Wyrośniesz na dużo lepszą przywódczynię niż Karl, powiedziała. Ale dopóki świat płonie, ludzie nie będą słuchać kogoś tak młodego.
Myliła się.
Całe życie myślałam w taki sposób. Koniec z tym. Teraz rozumiem moją matkę. Przywódczyni musi być bezwzględna. Wtedy nie byłam gotowa. Teraz jestem.
Chyba wiem, co masz na myśli. Wiem też, co to strata.
Mówisz o kimś konkretnym?
O mojej siostrze.
Przykro mi.
Może nie musi ci być przykro. Okaże się.
To przez nią. Przyszedłeś do miasta?
Tak.
Sofii, musimy pogadać.
Pora działać. Im szybciej to zrobimy, tym gorzej będą przygotowani.
Aiden, Aiden. Źle zaczęliśmy znajomość. Łyczek na odwagę?
Jesteś pewien, że powinieneś tyle chlać przed misją?
Ja?
Mam najmocniejszą wątrobę w Villedor. Martw się o siebie, pielgrzymku.
Gdzie Sophie?
Tam, na dachu. Mam cię na oku.
Podstępne skurwysyny.